Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś chciałbym Wam pokazać wymianę takich małych pierdołek, można powiedzieć. Ale zanim zacznę, opowiem Wam, co to jest. Może już w sumie się już domyślacie. Teraz już bardziej. Ale zanim, tak jak powiedziałem, zacznę, może opowiem Wam krótką historię właśnie z tym związaną. Jadąc ostatnio do pracy, gdzieś przy prędkości takiej tam mojej standardowej, czyli około tam 160 na godzinę, nagle zaczęło coś mi walić w samochodzie od spodu. Oczywiście prawie dostałem zawału, bo nie wiedziałem, co to jest. Zaraz zwolniłem, ale auto oczywiście jechało normalnie, nic się nie działo. Trwało to może tam z 2-3 sekundy, no ale się wystraszyłem. No i tak myślałem, co to może być i właśnie i na szczęście za ileś tam set metrów, chyba 500 czy 700 miałem akurat parking, także postanowiłem szybko tam zjechać, zatrzymać się ewentualnie i pomyśleć, co to może być, ale zanim zjechałem na ten parking, właśnie skojarzyłem, że kilka dni wcześniej wymieniałem olej i czy to nie była właśnie ta słynna płyta czy osłona silnika, która jest montowana na tak właśnie tych kołeczkach, czy jak to tam się nazywa, które pewnie wiecie, wiecznie wypadają. No i oczywiście się nie myliłem, to była ta płyta. Zajrzałem pod auto po zatrzymaniu się na parkingu. Była ona z jednej strony tak jakby odczepiona. Widocznie gdzieś tam dostało powietrze, duży opór powietrza, no bo przy 160 na pewno jakiś jest i po prostu zaczęła drgać i uderzać od spodu w auto, także to było na szczęście tylko i wyłącznie przyczyną tego stukania. Chciałem to oczywiście naprawić, ale akurat te płyty tak się zablokowały, dwie, razem z tą od skrzyni biegów, która jest też tam od spodu przykręcona. Tak się zblokowała jakoś przez ten wiatr, że po prostu była bardzo sztywno i pomyślałem sobie, że ach, tam tyle już dojadę do domu, nie będę gdzieś tam się kładł na parkingach i tego robił. Pojadę troszkę ewentualnie wolniej i zrobię sobie to w domu. Oczywiście w domu to zrobiłem, tak można powiedzieć na sztukę, bo mi trochę tych kołków powypadało. No i dokupiłem sobie na Allegro za 19 chyba złotych taki komplet, właśnie niby przeznaczony do A4 B8. Sam nie wiem w sumie, jak to będzie tam pasowało i czy to będzie wszystko idealnie pasowało, ale zobaczymy właśnie. I dziś chciałem sobie to wymienić i przy okazji nakręcić to dla Was. Nie mam dostępu dziś do żadnego podnośnika czy kanału, No i niestety będę musiał sobie znów pomóc troszkę suwnicą, z tego względu, że po prostu jest to szybciej. I podniosę po prostu trochę przód auta, jakoś tam się położę, wcisnę i postaram się powymieniać te spinki i te kołki, żeby ta płyta mi już więcej nie spadła. Może szału tu z miejscem nie ma, ale jakoś się położę i myślę, że to ogarnę. No zacznę od tego, że po prostu wywalę całą tą płytę. Wykręcę te śruby, które <laughs> jeszcze mam i zobaczymy, w jakim stanie są te wszystkie zaczepy do tych śrubek. Tutaj w sumie mam tylko jedną, dwie wypadły chyba. Z tyłu jedna nie trzyma, jedna na środku trzyma. O, już. O, praktycznie tu wyleciało. No trochę tych śrub mi gdzieś tutaj uciekło. W sumie to myślałem, że powypadały mi właśnie te zaczepy, ale po takim wstępnym tutaj obejrzeniu wszystkiego, to one są wszystkie na swoich miejscach. Obejrzałem całe auto dookoła i wszystkie są. Powypadały tylko te bolce, śruby, czy jak to tam się nazywa. Chodzi o te elementy. To tylko powypadało. Ale teraz znowu nie wiem, czy i tak nie będę musiał wymienić części, bo widzę, że one są grubsze i nie wiem, czy będzie pasowały do, nie, czy będą pasowały do tych oryginalnych zaczepów. Ale wiecie co, chyba zaraz sprawdzę śrubokrętem, ale prawdopodobnie to pasuje, także nie będę musiał tutaj wymieniać wszystkiego chyba. A może i nie pasuje. No są chyba za grube. No to zrobię to inaczej. Te, które mi zostały oryginalne, te cieńsze, po prostu je zostawię. A te, które mam nowe, grubsze, bo nie wiem, czy mam ich odpowiednią ilość, z tego co widzę, to chyba jest ich mniej niż tutaj w oryginale. To po prostu zrobię część takich i część takich, wymienię po prostu cały komplet. Nowa śruba z tym nowym zaczepem, spinką, czy jak to tam się nazywa. A to, co mi zostało, bo widzę, że mi zostało chyba 4 lub 5 tych starych, to powinno akurat wszystko pasować i powinienem się wyrobić i włożyć wszystkie, jakie są możliwe. No i teraz sobie wszystko już obliczyłem. Tutaj te trzy zakładam nowe. Z tyłu na połączeniu tej płyty ze skrzynią 3 zostają stare. Tutaj na nadkolu z drugiej strony zakładam też 3 nowe. I tutaj od przodu są dwie, zostają stare. Tyle wyliczyłem, akurat starczy mi to, co mam. Także zabieram się za wymianę. Tutaj w sumie już sobie wymieniłem. Tu nie ma nic naprawdę trudnego. To jest tylko wsuwane w ten sposób.
Po prostu trzeba to wysunąć i wymienić na nowe. Miało być to przeznaczone do A4 B8, ale widzicie, zestawy za 19 zł raczej nie są przeznaczone typowo do A4 B8 z tego względu, że na przykład to czy to w ogóle nam nie jest potrzebne, tak samo jak i zwykłe wkręty. Też nie, bo wszystko jest mocowane na tych zaczepach, a ich było tylko 6. No i 6 sobie też akurat wymieniłem, a nie mogłem użyć starych z tego względu, że te śruby są grubsze, a ich było 9, jest w sumie 9. Także ja nie wiem, kto te zestawy robi. Jeśli chcecie coś takiego kupić, policzcie sobie wcześniej i zobaczcie, ile jest w takim zestawie, bo na pewno nie jest tak, jak być powinno, ale na szczęście nie pogubiłem aż tyle, także będę miał po prostu część grubszych, część cieńszych, część nowych, część starych i wszystko będzie tak, jak być powinno. Właśnie już sobie wszystko powymieniałem. Teraz z powrotem będę zakładał tą płytę i tak jak już Wam powiedziałem, tutaj przy nadkolu z jednej i z drugiej strony mam na tych nowych, czyli grubszych, a tam z tyłu przy skrzyni 3 sztuki i tutaj z przodu 2 mam na tych starych. Także zabieram się jeszcze za wymianę tych bolców. Jak widzicie, te stare śruby tutaj mają taką podkładkę z gumy, chyba to jest. To jest po to, żeby one po prostu Wam się nie zgubiły. A w moich wszystkich widocznie te gumy gdzieś powypadały razem z tymi śrubami. Ja idę teraz poszukać coś, wymyślić. Gumy raczej nie znajdę, a może coś takiego znajdę i porobię właśnie też takie podkładki z gumy. To już tam nie ma znaczenia, czy będzie ona okrągła, czy kwadratowa, czy trójkątna. Ważne, żeby właśnie tak jak tutaj to trzymała tą śrubę na swoim miejscu, żeby po prostu w razie jakiegoś tam wykręcenia, żeby ona się nie zgubiła. Także idę coś szukać. No i mam tu kawałek gumy. Powycinam sobie z tego takie podkładki. Nawet nie będę tutaj się za dużo, że tak powiem, czaił. Nie muszą być one okrągłe. Mogą być kwadratowe, trójkątne, czy jaki inny kształt sobie tam życzycie. Bo one są tylko po to, żeby właśnie trzymały nam te śruby, kołki, żeby nam się nie pogubiły już. Także ja sobie tutaj teraz powycinam tyle, ile potrzebuję. Teraz porobię sobie tutaj nie za dużą dziurkę, żeby te śruby nam wszystkie przeszły. I tak jak mówię, kształtem tutaj się nie ma w ogóle co przejmować, bo to nie tędy droga. Ważne, żeby to trzymało, a wyglądać nie musi, bo i tak zresztą to nie będzie w ogóle widoczne. Tak mniej więcej to wyszło.
Trochę ta guma jest grubsza niż ta oryginalna, ale myślę, że będzie wtedy mocniej trzymać i już tego nie pogubimy. Z tej okazji, że mam to wyciągnięte, idę od razu to ładnie umyć. Po umyciu nówka sztuka, jakby wyjechało z fabryki, śruby nie powypadały, trzymają się na gumach. Także zakładam, montuję to z powrotem. No i wszystko już mam poskładane, poskręcane. No teraz zdecydowanie bardziej ta płyta jest stabilna. Chociaż te, powiem Wam szczerze, cały ten zestaw, który kupiłem, a to lepiej chyba zainwestować jakieś większe pieniądze i kupić oryginalne niż jakieś, nie wiem, na pewno to nie jest oryginał. Ja tak kupiłem, w sumie nie przemyślałem sprawy, ale tam no, oczywiście sobie tam musiałem poprzerabiać, jakoś to założyłem, zresztą widzieliście sami, jest ok, na pewno mi już teraz nie odleci, ale zdecydowanie lepiej by było, jakby to wszystko pasowało tak, jak być powinno.
No a jeśli chodzi o tą osłonę silnika dolną, to myślę, że chyba to by było na tyle. Nie wiem, być może komuś taki film się przyda, może ktoś skorzysta z mojego pomysłu montażu, może komuś to będzie pomocne.
Tak czy tak, ja już ten film kończę. Dziękuję Wam za obejrzenie, dziękuję Wam za oglądanie moich wszystkich filmów. Oczywiście, jak zawsze, cały czas Was też zapraszam do ich oglądania, również do subskrypcji mojego kanału. No i co? Trzymajcie się. Cześć!